Siema, siema. Y... Kurde. Y, witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym live'iku. Y, napiszcie, czy laguje streamka. Y, siemka, pokaż przejście. Siema, y, jeden plus Invisible Music. Nie umiem tego znowu czytać. Y, dobra, patrzcie na przejście. Napiszcie, czy fa fajne przejście. Ktoś mi robił. Oczywiście. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem. Eee, czekajcie, pomyślało mi się spokojnie. Eee, to macie to. To jest moje przejście. Napiszcie, czy ładne. Ale no wiecie, to, to jest takie podstawowe. Tylko tyle powiem. To jest takie podstawowe. Napiszcie, czy jest fajne. Wiem, jeden plus, ale dwieście nie dobijesz, jestem założony. dwieście nie dobijesz X D. dwieście nie dobijesz. Nie masz po prostu psychy, żeby dobić dwieście. Spoko, jeden plus. Ale i tak nie masz psychy. Ej, co takie lagi? Napiszcie, czy są lagi streamka. Napiszcie, czy są dzisiaj streamka, y, lagi streamka. Nie, dobra, to jest git, u mnie laguje. Dobra, widzowie. Jest git na razie. Sorry za krzyczenie w mikro. No nie, głupia przeglądarka mi się druga włączyła. No kurde, czemu zawsze mi się coś mi z klikiem musi włączyć? Dobra, wyłączam to. Dobra. Kto chce grać, no to wbijajcie. Biorę Europę, żeby nie było. Europa i Create Game. Dobra, i wbijajcie, kto chce grać. <laughs> Czekajcie. Serio?
No to tak się bawicie, no to North America wtedy, widzowie. Dobra, kto chce grać, wbijajcie North America. Kto chce, kto chce grać, to North America. Kto chce grać North America? Co dzisiaj takie lagi streamka? Siemka, to ja Czakles, spoko. Siema Czakles, siema, siema. Siema Czakles. U, u, u. Ej, napiszcie, czy ładny overlay, bo moim zdaniem taki piękniutki on jest, co nie? Mm, nie wiem. Czekaj. No dobra, to za... Czemu donate nie działają? A co wysłałeś? Czekaj. No bo ostatnio Tipply coś spieprzyło, nie wiem, o co chodzi, ale czekaj. Jak ty coś wysłałeś, to X D. Czekajcie. Ty! Czakles coś wysłał! Dzięki, blikiem! Fajne przejście, kto ci robił? E, Sedok, dzięki bardzo. Czakles, dzięki bardzo za złotówkę. Sorki, że nie działają. I postaram się teraz ustawić, żeby działało. Czekaj. E, to teraz zobaczymy, czy, czy zadziała. Dobra, skopiuj. Jak teraz nie, nie zadziała, to już nie wiem, serio. E, czekajcie. E, przeglądarka i... Jak teraz nie zadziała, to już nie wiem. O! A, no nie, ja już myślałem, że zadziała, bo takie trwa ładowanie widoku. Serio, czekajcie. Usunę parę niepotrzebnych scen. Usunę parę niepotrzebnych scen. Czekajcie, dobra. Jak teraz nie zadziała, to już nie wiem. Serio. Nie, no to jest jakiś żart. Weź ktoś mi pomóż ustawić donaty. Umie ktoś y, donaty ustawiać? Kurde, Czakles, jakbyś mi tego, wiesz, tak trochę nie spieprzył, to by było git. Ale dzięki za złotóweczkę, Czakles. Ty, ej, to się zapisuje, a to się nie powinno to zapisywać, skoro nie mam donate. A nie, w sumie.
Dobra, to jest bezsens totalny. Jeszcze raz, donate, do, donaty. Nie, ja się postaram ustawić te donaty, widzowie. Wbijajcie do gry, macie kodzik przecież. Aha, bo to zasłania, sorry. Dobra, sorry, że zasłania, trzeba było mówić. Ej, no nikogo nie ma, serio. Widzowie, no. Nie róbcie mi tego, nie dość, że donate, to jeszcze to. Serio, patrzcie na to, pa widzicie to? Super donaty, odśwież. Nie no, to gówno nie chce działać. Serio? Donaty się muszą spieprzyć? No ale... Nie, no donaty. Czy ja serio będę musiał robić nową stronkę z... po donaty? Czy ja serio będę musiał wszystko od nowa zrobić? Serio, to jest... Wiecie, jak to jest wkurzające. Będę musiał wszystko serio od nowa robić? Hmm. No to jest kurwa jakiś żart! Sorry, ale mnie to wkurza wszystko. Nie no, wy sobie jaja robicie. Przeczytaj tytuł. Zostaw subika na głównym kanale. Pierwsza linijka opisu, Kubusek. I przeczytaj tytuł od nowa, bo widzę, wiesz, że nie, ty nie czytany tytuł do końca. Ale czemu to jest takie upośledzone? Mam pytanie. Czekajcie, wyślę testowego donata. Test. Wysłałem testowego donata. Jak to nie zadziała, to już nie wiem. Serio? Czekajcie.
Serio? Nie, no ja mam tego dosyć. Kto chce wbić do gry, no to podaję wam kod. Yy, dobra. Yy, kto chce wbić do gry, to już wam podaję kodzik. Czekajcie. Kurde. Yy, mówię, mam już kodzik? Yy, czekajcie. Nie no, będę musiał odkryć to. Ten czas do końca będę musiał odkryć, widzowie, sorka. Dobra, macie kodzik. Da, wbijajcie. Macie, macie ten kodzik. Powinniście wbić X D. <laughs> Sorry za to, ale powinniście raczej wbić. U, R, F. Nie, co ja robię? Dobra, ustawimy to na kolejnym live. Serio. Jakie to jest gówno. Czemu te donaty nie chcą działać, ja się pytam. Czemu to jest takie słabe? No ludzie, wbijcie proszę na streamkę, bo serio małe są zasięgi. Dobra, tam pieprzy się, nie, nie daje żadnego tryb studia, bo to już jest... Serio? A ja nie wiem, co już mam z tymi donatami zrobić. Ja chyba napiszę do Tipply, ja wam mówię. No Tipply, co wy robicie ze swoim życiem? A czy te donaty mogą działać? Nie, ja piszę potem w streamie do Tipply, bo to jest... To już jest przesada. Dobra, piszę teraz do Tipply, mam to w dupie. Dobra, piszę do Tipply. Nie będę czekał pół godziny, aż mi w końcu odpiszą, Boże.
Dobra, piszemy do Tipli, widzowie. Czekajcie, muszę ich znaleźć, gdzie oni są. Halo, Tipli. Dobra, Tipli jest. Dobra, wpisuję. To jest dzień mm, dobry. Piszę do nich jak coś. Yy. Czekajcie, zobaczcie czat. No oceń... Boże! Ludzie! Zostawcie subika pod, naj... pod najnowszym linkiem w opisie. I tutaj też zostawcie łapkę w górę i subika. I przeczytaj też tytuł, bo ludzie nie czytają tytułu, tylko wbijają tak o, co nie? Dzięki Raflan za suba. Dałem suba, daj y, pod pierwszą linijką opisu, tam daj. Subika. Czekajcie. Y, czekajcie. Y, Raflen, ale to jest kanał do live'ów. Y, poza tym y, wcześniej były takie dobre zasięgi, było po piętnaście osób, tylko że mi to teraz zeszło, bo byłem przez trzy dni nie było streamków, więc wiesz. A wtedy to ja miałem po sto łapek nawet na streamkach, więc wiesz o co chodzi. Czekajcie, piszę do Tipli. Ale czekajcie, wysyłam Tipli.
Pisz- Piszemy do Tipli, widzowie. Dobra. Dobra, wysyłam im to. Dobra, wyślij. Dobra, mam nadzieję, że odpiszę po dwudziestu czterech H. Powin... Czekaj.